Red Devils Chojnice podejmie grupę inwestycyjną Malepszy Arth Soft Leszno. W bramce numer siedemdziesiąt siedem Pawlo Puczka, później numer dwa Janis Pastars, numer dziesięć Netinho, czyli Lemos Dinis Franklin Neto, numer czternaście kapitan Patryk Laskowski, no i numer dwadzieścia Władysław Tkaczenko. W bramce numer dwanaście Antti Koivumeki, numer dziewięć Adrian Skrzypek, numer dwadzieścia sześć Wiaczesław Korzemiaka, numer osiemdziesiąt dwa Albert Betowski, numer dziewięćdziesiąt dziewięć Artem Ros. Jest jeszcze od autu drużyna gości, ale to podanie niefrasobliwe, no i jest bramka, ależ błąd, ależ błąd grupy inwestycyjnej Malepszy Arth Soft Leszno. I w ten oto sposób w pierwszej minucie spotkania gospodarze wychodzą na prowadzenie, proszę bardzo, ależ tutaj błędy gracze z Leszna. Muszą zarządzać tą sytuacją, którą zastali. Jest dogranie dobre i gol samobójczy, <laughs> ależ bramki dzisiaj wpadają w Chojnicach. Jeden do jednego.
Jeden do zera, bramka samobójcza.
Wgrywał tę piłkę do swojego kolegi tutaj na lewym skrzydle. Za chwileczkę to zobaczymy. Zagranie do przodu. I będzie, zdaje się, faul. Nie, milczy gwizdek sędziego, więc to będzie okazja do tego, aby zdobyć bramkę. Świetnie broni. Zobaczymy, czy Artem Ross będzie oddawał bezpośrednio strzał, czy spróbuje może zagrać do któregoś z zawodników. Ależ bramka teraz! Artem Ross jest, prezentuje się kapitalnie. Adrian Skrzypek, no co za uderzenie, proszę zobaczyć.
Dwa jeden Skrzypek.
Adrian Skrzypek, samo okno. No jeśli siedział tam pająk w tym okienku, to już go nie ma. Jest też na boisku Serhii Małyszko. Zagranie do przodu, opanował futbolówkę teraz i zagrywają również do przodu. Za chwileczkę będzie szansa, zobaczmy. Jeszcze poczekał, aby dołączyli e, współkompanii, ale uprzedzony Rajmund Siecla. Już nie było zbyt wielu tych e, przewinień. Zagranie do bramkarza. No i teraz niefrasobliwość Fina. E, nie chcą już widywać takich e, sytuacji. Jedna czwarta meczu za nami, strzał, broni tutaj Pawlo Puczka, jeszcze dobitka. Cały czas e, ciągnie coś e, tutaj e, Netinho przy tych strzałach e, do lewego skrzydła. Netinho teraz zagrywa właśnie do e, kapitana Patryka Laskowskiego. Jest bramka w takich okolicznościach. Jest e, w końcu, mógłby powiedzieć Netinho, gdyby mówił po polsku. Wyrównują gospodarze, proszę bardzo. Netinho do Laskowskiego, Laskowski strzelił. Niezbyt dobra interwencja. Wielkie brawa.
Dla Netinho za tę sytuację, bo chwilę wcześniej mówiłem, że cały czas te strzały oddawane gdzieś obok prawego słupka bramki fińskiego golkipera, a tym razem najpierw krótki strzał, mocny. Na lewym skrzydle przedziera się tutaj Dawid Pinto Rodriguez. Rodriguez do prawego skrzydła, strzał, dobrze broni tym razem Antti Koivumäki. Pojawiają się też z numerem trzydziestym piątym Serhii Małyszko. A teraz proszę bardzo, jaka interwencja Pawlo Puczki. Z piłką na lewym skrzydle, zobaczymy, biega sporo ruchu tutaj Rajmunda Siecli. No, z pewnością chciałby zdobyć tutaj gola, aby zacząć poprawiać ten swój dorobek bramkowy. Jest walka niemalże wręcz. Muszę uważać tutaj gospodarza, by nie faulować. Zobaczmy. Jeszcze szansa. Strzał. Świetnie broni, ale tego już nie daje rady obronić Pawlo Puczka. I bramkę zdobywa z numerem piętnastym Deiby Arango. Kolumbijczyk, ta dobitka najpierw świetnie bronił Puczka. No i proszę bardzo, strzał z tego prawego skrzydła. Jest teraz blisko bramki, ależ strzał, ależ to był strzał Gadziego. Gdyby to wpadło, gdyby ten słupek troszeczkę bardziej przesunięty był w prawo, to mielibyśmy jeszcze jedną kapitalną bramkę w tym pojedynku. I teraz proszę bardzo, kapitalnie broni Pawlo Puczka. W dalszym ciągu trzy do dwóch prowadzi grupa inwestycyjna Malepszy Arth Soft Leszno. Teraz strzał znalazł się jeszcze przy piłce, no i jest gol. Rozradowany zawodnik grupy inwestycyjnej Malepszy Arth Soft Leszno, bo jest podwyższone prowadzenie. Zobaczmy raz jeszcze. Tutaj strzał Artema Rosa, piłka odbita znowu przed siebie Pawlo Puczki i Albert Betowski podwyższa prowadzenie. Coraz bliżej wywiezienia trzech punktów z tego gorącego terenu są goście. Sześć minut z okładem lekkim do końca tego spotkania. Netinho, Netinho zagrywa do przodu. Tutaj przy piłce Gato. Jest dogranie Laskowski, Laskowski kapitalnie teraz broni Antti Koivumäki, który uchronił swoją drużynę przed stratą trzeciej bramki. Netinho, Netinho próbuje czarować, Netinho, no i traci piłkę Lisowski, Lisowski zagrywa do przodu, ale za mocno, a zbiegł mu do środka Rajmund Siecla. Gdyby Siecla był ustawiony na linii podania od Mateusza Lisowskiego, to byłaby szansa tutaj, a teraz sunął ze swoją akcją gospodarze, no nadziewają się na kontry, raz jedni, raz drudzy. I tak to może wyglądać do końca. Świetnie teraz jeszcze Antti Koivumeki. Raz te ostatnie interwencje, przynajmniej te dwie, bardzo, bardzo pewne, bardzo dobre i w tych dwóch sytuacjach, najpierw sam na sam, później ten strzał Laskowskiego, no to tutaj naprawdę mogło być już cztery do czterech, położył Betowski swojego rywala. W dalszym ciągu cztery do dwóch. I teraz taka strata, będzie szansa, ale to zagranie Adriana Skrzypka nieudane. Około sto sekund do końca tego meczu. Strzał zakotłowało się w polu karnym. Wychodzi z piłką Władysław Tkaczenko, ale stracona piłka Gadziego, Gadziego. Jak rozegra tę akcję? Gadziego podaje do lewego skrzydła. No i blisko samobuja jeszcze jest okazja, ale już nie poradził sobie Serhii Małyszko, aby jeszcze skierować tę piłkę w światło bramki. Zobaczmy. Netinho, Netinho bronił świetnie raz jeszcze Antti Koivumeki. W tym momencie słyszymy ostatnią syrenę, a także ostatni gwizdek w tym pojedynku, w którym to drużyna grupy inwestycyjnej Malepszy Arth Soft Leszno pokonuje cztery do dwóch ekipę Red Devils Chojnice. Zaczęło się dobrze dla gospodarzy, bo bramkę zdobył, tutaj Państwo widzą jeszcze statystyki, w atakach dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu czterech, w strzałach niecelnych dziesięć do siedmiu, w strzałach celnych czternaście do piętnastu, strzały w obramowanie zero do jednego, strzały zablokowane dwanaście do ośmiu, rzuty rożne osiem do jedenastu, faule nie, tutaj też Państwo widzą, no i te żółte kartki cztery do trzech.